Witam, witam widzowie tego typu. Subujcie dwa kanały, jeden taki boss, co ma 6000 i drugi kanał jest awaryjny. Tego typu subujcie, lajkujcie mój fanpage. Chłodno, kurde. O. Chłodno, łoba będę tego typu. Bardzo chłodno. No. Grudzień. Tylko szkoda, że śniegu nie ma. Tylko taki przymrozek jest. No, w tym roku chyba tego śniegu nie będzie. Tak co roku. 10 lat już chyba nie ma śniegu. Łoba tego typu. O, ale chłodno. Łapę daje. <laughs> Robię dla was live'a, bo pisaliście mi na fanpage'u. No to mówię, to puszczę live'a. Za kilka dni w sobotę już będę miał <clears throat> stary kanał aktywny, czyli taki mocno, co ma 6000 subów. I możecie też subować sobie kanał awaryjny, taki Bonzo, tak się nazywa. <laughs> Jak chcecie, to subujcie, a na tamtym kanale, co jest kanał awaryjny, taki Bonzo, mi zbytnio nie zależy, bo to jest awaryjny. <laughs> To jest awaryjny do momentu, jak ban mi się skończy. A skończy mi się w sobotę ban i przerzucam się na stary kanał, widzowie. Na stary kanał. A i jeszcze informacja dla was, widzowie. <clears throat> Możecie sobie zamawiać poza życzenia świąteczne. Cały czas możecie sobie zamawiać. Dzisiaj tam parę sztuk ogarnąłem. <laughs> To możecie zamawiać cały czas. Muszę tam zmienić posta, bo tam napisałem taki post, taki chujowy, jak się mówi, widzowie. Ale <laughs> zbliżają się święta, może komuś trzeba życzenie złożyć. O, słuchajcie widzowie, Mikołajki z zapasem. Może na Mikołajki? Głowa tego typu.
<laughs> Ale chłodno, kurde. No ale co z tego, że jest chłodno, jak nie ma śniegu. Popadało i chuj strzelił. <laughs> Widzowie. I chuj strzelił. Po świętach, <laughs> jak się mówi. Nie, no po prostu to jest śmieszne. Tyle lat już nie ma śniegu. Ja pamiętam, co roku zawsze był śnieg na święta. Aż do marca, nieraz do maja się trzymało, pamiętam. A teraz tego śniegu nie ma, tego mrozu. Widzowie, no raz wchodzicie, raz wychodzicie. Łobaben tego typu. <laughs> No tak, niektórzy jeszcze w pracy są. Najlepiej robię live'a wieczorami, bo więcej was wchodzi. O wiele więcej, bo to każdy po robocie. Łobaben tego typu. No, widzę, że się wstydzicie pisać do mnie. Ta kura bura było, a teraz wstydzicie się. Nie dziwię się. Tego typu. Chura bura i się zestrało. Widzowie. O. Ja wiem, że w tym roku będą chujowe święta przez ala pandemię. <clears throat> Widzowie, bo to poezja, co się dzieje u nas w Polsce i w krajach. W kraju to jest poezja. Wiecie, co mnie śmieszy? Dlaczego oni wybrali, że to jest okres taki jesienny, a zimowy? Bo najczęściej jest chorowanie. I właśnie takie punkty tutaj uderzyli. Bo ja zbytnio nie wierzę, widzowie, że jest jakiś tam wirus. Zbytnio w to nie wierzę. Ale jak nie wiecie, o co chodzi, to chodzi o grube many many. Bardzo dobre pieniądze. Właśnie. Widzowie. Dobre pieniądze. My jako szare ludzie to tych pieniędzy nie zobaczymy. Miliony. Albo więcej.
Tylko tutaj... Dzięki, dzięki. Tylko tu mnie zastanawia, widzowie. <clears throat> Tu narzekają, że nie ma pieniędzy, nie ma budżetu tego. Ale tu dla szpitali, dla lekarzy są pieniążki. Właśnie. I to mnie to zastanawia, widzowie. O co tu kurde chodzi, widzowie? Tu ja narzekają, że nie ma pieniędzy, bo że się robi dziurawe, a tu nagle pieniądze są dla lekarzy. No tak. To na takiej zasadzie to działa, widzowie, że od szarych ludzi trzeba wyciągnąć pieniądze, czyli walną mandaty za nienoszenie maseczek i inne rzeczy, żeby łatać budżet. Widzowie. No kurde, no. Ja to tego nie rozumiem, widzowie, no. Powiedzcie sami. Odpowiedzcie sobie na pytanie. Gdzie są te pieprzone pieniądze, które rząd powiedział, że jest wszystko zabezpieczone w razie awarii? Gdzie są te pieniądze? Powiedzcie, bo mnie to zastanawia. Upychają sobie do kieszeni? No bo na logikę pomyślcie sobie, widzowie. <laughs> Ileś tam lat z podatków idzie nam, żeby budżet państwo miało na takie te. I nagle nie ma pieniędzy? No tak, no wiadomo, że pieniądze są, ale nie dla nas. Lepiej wyciągnąć od nas za te mandaty 500 zł za nienoszenie maseczki. No sorry, widzowie, no coś jest nie tak, nie halo. A to jest bardzo złe, bo coś wam powiem, widzowie. A ci, co nie noszą maseczki w wiadomościach, jak nieraz oglądam wiadomości, wydarzenia tego, to ich jakoś, kurde, nie biorą, żeby mandaty wlepić. Tylko nam, szarym ludziom, trzeba wpieprzyć mandat.
Chory kraj, widzowie. To jest chory kraj, że tak jest. Od szarych ludzi trzeba wyciągnąć pieniądze. Tylko jest jedno pytanie. Jak mają wyciągnąć pieniądze, jak nie ma zakłady pracy pozamykały się, upadło, porobiły, czy tam coś takiego, bo jest ta ala pandemia. To jak ludzie mają iść do roboty? To mnie zastanawia. Dzięki, dzięki, Kaśka, ja też ci pozdrawiam. Tylko tak jak mówię. Ja są pozamykane. Ja tylko ostatnio tak z ciekawości, widzowie, dzwoniłem pod ofertą. No mówię, a spróbuję, zobaczysz. Bo tak się ogłaszają, pracodawcy, że puszczają ludzi. Mówię, a z ciekawości. Z ciekawości zadzwonię, zobaczymy. No dobra. Ja dzwonię. Jest oferta nieaktualna. No to kurwa, to na chuj jest to ogłoszenie wpuszczone na OLX-ie na przykład. Zamiast być usunięte. No. To zobaczcie, jaka to jest <clears throat> głupota, widzowie. No to jest głupota jak cholera, widzowie. Jak mają już osoby, ileś tam osób, to powinni, widzowie, wziąć, skasować to ogłoszenie. Anulować. Bo tak to właśnie pracodawcy z ludzi w chuja robią. Bo ta osoba wiecie, że o, jest oferta, widzę, jest aktualne, to ja dzwonię. A to się przez telefon okazuje, że ogłoszenie jest nieaktualne. I to jest właśnie wina pracodawcy. Ja wiem, widzowie, coś wam powiem. Za wystawienie ogłoszenie tam płacą za wystawienie na 2 tygodnie tego, czy tam na tydzień, w zależności. Ale widzowie, no kurde, to powinno być wpisane coś takiego, że jak już znaleźli dopiska, że to ogłoszenie jest nieaktualne. Proszę nie dzwonić, bo no właśnie, to u nas w Polsce to jest porąbane wszystko. Widzowie. Wszystko jest porąbane. Dlatego tak mówię.
Mnie to zastanawia. Jak pracodawcy kombinują na swój sposób. Ja już to mówiłem na YouTubie, na tym kanale awaryjnym, taki Bozo. Jak ktoś nie wskoczył i nie zobaczył, to zapraszam. Tam też poruszyłem ten temat. Głębiej poruszyłem ten temat. Co jak? Widzowie. Bo naprawdę to jest poroniony pomysł. A ludzie się kurde łapią. Jest widzę, jest oferta. To ja dzwonię. A tu dupa. A tu dupa. Nieaktualne ogłoszenie. Jak kurwa jest nieaktualne, to kurwa powinno być skasowane. Lub dopiską tego, że jest oferta nieaktualna. Czyli jest możliwość edytowania ogłoszenia. Tylko pracodawcom się nie chce. Siedzą przy biurku, kawka, herbatka i inne rzeczy i trzepią w chuj pieniędzy. Za siedzenie przy biurku 8 godzin to mają potąd pieniędzy. A pierdyka. Proste jak drut, widzowie. No ale taka rzeczywistość się tu kłania. No właśnie. No dobra, kończę widzowie na ten temat. Powiedziałem to, co miałem powiedzieć. Zamawiacie sobie pozdrowienia, życzenia świąteczne cały czas. I pomyślcie sobie na logikę. Co u nas się dzieje w Polsce? Bo na razie to w Polsce to jest gówno. O, nie będę już pałkować na ten temat. Ja już powiedziałem to, co miałem powiedzieć, widzowie. Moje zdanie, nie wiem jak wasze, ale moje zdanie jest takie, jak powiedziałem. Trzymajcie się, bęben.